Witam Was wszystkich, siemanko, siemaneczko. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić cztery kołowrotki, które już sprawdziłem, miałem nad wodą, na nie wędkowałem i które okazały się dobrymi kołowrotkami. Mieliście takie zapytania w komentarzach odnośnie tego, jak nawijają plecionkę, czy nie plączą plecionki, jak działa hamul-, jak działają hamulce, czy się nie zacinają, czy działają w miarę płynnie. Yy, więc ja to już wszystko dla Was nad wodą sprawdziłem, wszystkie te kołowrotki miałem nad wodą, na wszystkie wędkowałem. Są to cztery kołowrotki, które wybrałem, które najlepiej pracują. Więc tak, pierwszym kołowrotkiem, jaki Wam chciałem pokazać i przypomnieć, to jest kołowrotek Tegman. Słuchajcie, znany kołowrotek, najdroższy z tych wszystkich kołowrotków. Jest to kołowrotek, który ma przełożenie pięć dwa do jednego, a też występuje z przełożeniem sześć dwa do jednego. Yy, posiada jedenaście łożysk. Słuchajcie, wkręcaną korbkę. Bardzo dobrze, równiutko nawija plecionkę. Praca tego kołowrotka jest bez zastrzeżeń. Hamulec też działa w szerokim zakresie. Jeden z komentujących przysłał mi komentarz, że te kołowrotki to jest badziewo, że to się nie nadaje do wędkowania, że długo, długo nic się nie dzieje, a potem nagle zabetonowany na mur beton. Nie, to nie jest wcale prawda. Kołowrotki działają naprawdę dobrze, mają szeroki zakres regulacji. Według mnie można na nie spokojnie wędkować bez żadnych yy, problemów. Więc tak, Tegman jest w cenie od stu sześćdziesięciu do dwustu, dwustu dwudziestu złotych. To jest najdroższy kołowrotek. Zna, niektórzy już znają ten kołowrotek. Wędkuje się na niego naprawdę przyjemnie. Chodzi dobrze, dobrze nawija plecionkę. Ma precyzyjny hamulec. Występuje w rozmiarach od dwa tysiące S, to jest ten model mój, do rozmiaru trzy tysiące M G H i sile hamowania dziewięć kilogramów. Następnym kołowrotkiem, który chciałem pokazać, to jest ten, co ostatnio Wam pokazywałem. Już miałem go nad wodą, sprawdzałem. Jest to naprawdę kołowrotek bardzo przyjemny w swojej pracy. Posiada dziewięć łożysk. Słuchajcie, chodzi bardzo gładko, równiutko nawija plecionkę. Hamulec działa bardzo dobrze.
Występuje w wielkościach od dwóch tysięcy do trzech tysięcy, w przełożeniach od pięć dwa do sześć dwa do jednego. Ile hamowania od czterech kilogramów do, w tym największym modelu z, z, z dużym przełożeniem sześć dwa do M G H dziewięć kilogramów. Kołowrotek naprawdę bardzo dobrze pracuje, słuchajcie, równiutko nawija plecionkę, hamulec działa bez zarzutu. Cena tego kołowrotka waha się w granicach od stu trzydziestu tam do stu pięćdziesięciu, sześćdziesięciu złotych chyba. Następnym kołowrotkiem, który chciałem Wam też pokazać, jest kołowrotek Athena trzy Berkinga. Posiada sześć łożysk, wkręcaną korbkę, słuchajcie, hamulec tego kołowrotka też działa bardzo dobrze. Równiutko nawija plecionkę, nie plącze tej plecionki. Jest kołowrotkiem lżejszym od tamtych kołowrotków, bo ten kołowrotek Tegment waży w rozmiarze dwa tysiące S sto czterdzieści trzy gramy. Seasir firmy, prospekt firmy Seasir waży sto sześćdziesiąt cztery gramy w rozmiarze dwa tysiące S. To jest rozmiar tysiąc pięćset i waży sto trzydzieści dziewięć gram. Bardzo przyjemny kołowrotek. Dobrze się na niego wędkuje. Także no bez żadnych zastrzeżeń. I na koniec najmniejszy kołowrotek Orka w wadze od stu dziewiętnastu do stu trzydziestu trzech gram w rozmiarze od osiemset do dwa i pół tysiąca. Siła hamowania to w każdym z tych tej wielkości kołowrotku jest cztery, to jest cztery kilogramy. Z każdej wielkości jest cztery kilogramy. Chodzi płynnie, równo nawija plecionkę. To jest taki leciutki kołowrotek. Ten akurat jest tysiączka, waży sto dziewiętnaście gram. I teraz tak, przeznaczyłbym te kołowrotki w ten sposób. Może od najmocniejszego, co wydaje mi się, może tak jak ja to widzę, podzieliłbym te kołowrotki od najmocniejszego do najlżejszego. Więc Seasir, prospekt firmy Seasir, wydaje mi się, że jest, dlatego że jest najcięższym kołowrotkiem, bo przy rozmiarze dwa tysiące S waży sto sześćdziesiąt cztery gramy i czuć w nim tą wagę i większą moc, przeznaczyłbym go do, light, do lighta, no i ultralighta. Słuchajcie, tak samo jak Tegmen jest lżejszym kołowrotkiem, waży sto czterdzieści trzy gramy, ale też bardzo dobrze chodzi i tego bym przeznaczył też do ultralighta. Ten kołowrotek Athena trzy i ten kołowrotek Orka raczej bym przeznaczył do mikrojigów, do bardzo lekkiego wędkowania yy, ksula i sula. Ekstra ultralighta i super ultralighta, gdzie yy, łapiemy takimi najmniejszymi przynętami, mikrojigami. Tak? Wszystkie te kołowrotki wybrałem spośród dziesięciu kołowrotków. Yy, one po prostu mi najbardziej podpasowały. Yy, nawija, yy, równo nawijają plecionkę, chodzą bardzo dobrze. Yy, hamulec reguluje się w szerokim zakresie. Nie ma żadnego problemu przy yy, łapaniu ryb na te kołowrotki. Więc tylko tyle, że odpowiednie wielkości trzeba dobrać do odpowiedniej metody wędkowania, a jest szeroki zakres wyboru, bo w Tegmenie jest od rozmiaru C dwa tysiące S po rozmiar trzy tysiące M H G. W, w prospekcie Saasira jest zakres od dwa tysiące S, wielkość kołowrotka to jest do trzech tysięcy M G H, o sile hamowania dziewięć kilogramów. To samo największy kołowrotek dziewięć kilogramów. To już są kołowrotki do bardzo lekkiego wędkowania, znaczy się tymi najmniejszymi przynętami, mikrojigami. One mają siłę hamowania cztery kilogramy. Ten w rozmiarze tysiąc pięćset S ma, ma, siłę, ma siłę hamowania pięć kilogramów, tysiączka ma cztery kilogramy. Ten w każdym rozmiarze od ośmiuset do dwa i pół tysiąca ma siłę hamowania cztery kilogramy. Więc moim zdaniem można kupić dobry kołowrotek na AliExpress i Temu, tylko po prostu trzeba to kupić, tylko po prostu trzeba kupić sprawdzony kołowrotek, a ja Wam to wszystko chcę przekazać, żebyście nie nie kupowali kota w worku, tylko żebyście do swojej metody wędkowania mogli coś dobrać, nie obawiając się o to, że to jest jakiś złom, który będziecie musieli albo zwracać, albo jak się nie uda, to mieć i wędkować takim złomem. Więc co, na dzisiaj będę kończył. Dziękuję Wam za oglądanie. Komu się podobało, łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie. Będę starał się dla Was robić następne filmy, pokazywać Wam wszystko, co już sprawdziłem i co naprawdę jest godne polecenia. Siemanko, siemaneczko, do następnego.